Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was haul zakupowy z Pennego, z Penneysa, Primarka. I wszystkie rzeczy są dla Oskarka. Zaczynam od mojego faworyta. Po prostu zakochałam się w tej bluzie od razu, jak ją zobaczyłam. To jest taka bluza z kapturkiem. Szara, bardzo fajny krój, przemiły materiał. No i takie fajne napisy, pow, boom, błyskawica. Bardzo, bardzo fajne. Tak wygląda. I ona kosztowała osiem euro. Kolejna rzecz to dresiki. Też bardzo fajne. No zauważyłam, że teraz bardzo dużo jest właśnie takich um, dresów bardzo długich tutaj w kroku, um, ale bardzo mi się spodobały. W gwiazdeczki. To jest taki bardzo, bardzo ciemny szary. Także takie dresiki i one kosztowały sześć euro. Kolejna rzecz to coś, co każdemu się zawsze przydaje, pajacyki. Tutaj są trzy pary, są różne kolory i one kosztowały dziewięć osiemdziesiąt za trzy. Kolejna rzecz to bodziaki, siedem par, też różne kolorki, dziewięć euro. I te bodziaki z, z Pennego są bardzo miłe w dotyku, bardzo fajny materiał, ładnie się piorą, także naprawdę polecam, tak wyglądają. To są z krótkim rękawkiem. I kupiliśmy też z długim rękawkiem pięć par, kosztowało siedem czterdzieści. Też różne. I tak wyglądają. One są troszkę szerokie. Zobaczymy, jak e, będą pasowały na Oskiego, bo on jest dosyć chudziutkim dzieckiem. Kolejna rzecz to coś, co bardzo mi się spodobało na idealnie tą porę roku. W Irlandii nie jest zbyt ciepło, więc chodzenie w krótkich spodenkach to bardzo sporadycznie. A no w dresach jest za ciepło, dlatego takie geterki, a la dresy geterki to jest coś super, moim zdaniem teraz na lato irlandzkie, bo są długie, ale bardzo takie milutkie w dotyku i, i cieniutkie, więc bardzo, bardzo fajne. I dwie pary kosztowały sześć euro tylko. Następna rzecz, rzeczy to są koszulki. Tutaj mam trzy koszulki, e, taki trójpak niebieski e, z paski granatowe. Później mamy kremową z szarym i to jest taka bardzo fajna kieszonka. I kolejna to granatowa, też z kieszonką, tylko z taką szarą. Także taki trójpak kosztuje osiem euro jedyne, a bardzo fajne koszulki, też fajny materiał.
I ostatnie dwie rzeczy to coś, co Oski dostał od wujka i cioci. Też z Pennego właśnie. Są takie zestawy. I mamy tutaj białą koszulę. Świetną, wygląda jak taka lniana. Fajne guziczki ma naprawdę. I do tego są takie spodenki marynarskie. Teraz modne chyba właśnie, bardzo dużo jest takich marynarskich motywów. Także bardzo fajne te spodenki są. I drugi zestawik. Też koszulka i do tego spodenki też takie marynarskie właśnie. Żółta koszuleczka z kieszonką i spodeneczki. Także bardzo, bardzo fajne.
E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie kciuk do góry i zapraszam ponownie. Pa, pa!